Siostry i bracia w Chrystusie Panu. Razem z Jezusem wysławiamy dzisiaj Ojca Niebieskiego za to, że tajemnicę swego Królestwa zakrył przed ludźmi, którzy uważają się za mądrych i roztropnych, a objawił je maluczkim. Oni bowiem jako pierwsi przyjęli Jezusa i Jego dobrą nowinę, a ci maluczcy to galilejscy rybacy, kobiety z ludu, biedacy miast i wsi, a niejednokrotnie ludzie z marginesu. Ci mądrzy jak Nikodem i roztropni jak Szaweł z Tarsu musieli przebyć długą drogę w dół. Musieli zostać zrzuceni z konia, zanim zrozumieli, że nie można wyłącznie polegać na własnych siłach, że trzeba powierzyć się Bogu i dać się Mu poprowadzić. I myślę, że dziś jest podobnie. Czasami stanowi to dla wierzącego pokusę, bo rozglądając się wokół, coś dostrzega. Polityków, uczonych, ludzi biznesu, artystów, którzy często pozostają z dala od wiary, a niekiedy są jej wrogami. W niedzielę nie widać w Kościele zbyt wielu potężnych i sławnych, a tymczasem Jezus wręcz dziękował Ojcu, że tak właśnie jest. Wysławiam Cię, że te rzeczy zakryłeś przed mądrymi, czyli przed takimi, który wystarcza własna mądrość, własny kapitał, własna pozycja polityczna. I gdyby było odwrotnie, to odniosłaby zwycięstwo ludzka logika, a nie krzyż. Uważany, jak pisze święty Paweł, za głupstwo. Oczywiście każdy, również i mędrzec, może poznać Boże tajemnice i czułość Boga, ale musi stać się pokornym. Musi uznać własne ograniczenie, gdy chodzi o swoją wiedzę. Nie poprzestając oczywiście szukać coraz to nowych i głębszych odpowiedzi, bo chrześcijaństwo nie opiera się na ignorancji, ale na pokorze człowieka, który zna swoje ograniczenia i nie stawia siebie na miejscu Pana Boga.
Chrześcijaństwo, najmilsi, nie wyrzeka się wiedzy, broń Boże, nie wyrzeka się mądrości, ale wyrzeka się pychy i zarozumiałości człowieka. Jezus, jak słyszeliśmy w Ewangelii, stał się cichy i pokornym, po to, żeby ukazać nam drogę, po jakiej mamy kroczyć. I On może powiedzieć nam: uczcie się ode mnie. Takim przedstawił go prorok w pierwszym czytaniu i takim obwołaliśmy go w psalmie: Pan jest łagodny i miłosierny. Siostry i bracia, w cywilizacji, która wynosi ludzi aroganckich, pozbawionych skrupułów i moralności, Jezusowa lekcja pokory, lekcja opierania się na Panu Bogu nie znajduje oczywiście poklasku. Ale są przecież i tacy, i to jest ich niemało, którzy jak święta Teresa z Lisieux idą drogą prostoty, ufności, duchowego dziecięctwa. Jak napisał francuski autor Bernanos, dziecięctwo mogą odzyskać wszyscy, ale tylko poprzez świętość. Dzisiaj sławimy Boga za świętość życia błogosławionego Jana Pawła drugiego. I pamiętamy, że była świętość to tak czytelna, że w dniu pogrzebu tłum zgromadzony na placu Świętego Piotra wołał Santo subito, świętym natychmiast. Nie było żadnych wątpliwości, że ten, który niestrudzenie głosił nam Ewangelię, żył sam w, według niej. I to był najmocniejszy argument w jego przepowiadaniu. Argument za tym, że świętość jest możliwa, że świętość jest dla wszystkich, że świętość to, jak uczył Jan Paweł drugi, wysoka miara zwyczajnego życia chrześcijańskiego. Taką drogą prowadził nas Ojciec Święty ku świętości. Drogą zwyczajną, ale według wysokiej miary. Uczył nas tej drogi poprzez rozliczne katechezy środowe, dokumenty apostolskie, homilie i pielgrzymki po świecie z krzyżem w ręku. Dla nas, jego umiłowanych rodaków, jak zwykł mówić, szczególne znaczenie mają przesłania pielgrzymek do ojczyzny.
Bo to była zarazem wielka podpora na drodze ku wolności i drogowskaz, jak korzystać z wolności. Przywołajmy zatem, siostry, bracia, pokrótce na pamięć te spotkania z Ojcem Świętym i Jego przesłania dla nas, Jego rodaków. Pierwsze spotkanie Ojca Świętego Jana Pawła drugiego z własnym narodem odbyło się w dniach drugiego do dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. I to spotkanie zapoczątkowało przemiany, jakie się później dokonały. Mszy świętej na Placu Zwycięstwa w Warszawie uczestniczyły setki tysięcy ludzi. Wielkim echem odbiły się słowa homilii papieskiej o tym, że człowiek nie rozumie siebie do końca bez Chrystusa, a także wołanie o moc z wysoka dla narodu. Niech stąpi duch Twój, niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Jakże głęboko też w serca zapadły słowa budzące nadzieję. Nigdy nie wątpcie, nie czujcie się znużeni i zniechęceni w walce o sprawiedliwość, respektowanie praw i głosu każdego obywatela oraz każdego narodu. Jak pamiętamy, ten apel spotkał się ze skutecznym odzewem, bo czterysta czterdzieści dni później od wyjazdu Ojca Świętego doszło w Polsce do powstania Związku Zawodowego Solidarność. Rozpoczęła się w kraju wielka rewolucja moralna, która przygotowała późniejsze wyzwolenie polityczne i społeczne. Dnia trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku wprowadzono w Polsce stan wojenny celem zdławienia Solidarności. I Ojciec Święty cierpiał razem z nami, cierpiał ze swoim narodem. Papieskie modlitwy w stanie wojennym zanoszone podczas audiencji środowych z udziałem wielu pielgrzymów podtrzymywały ducha Polaków zastraszanych i gnębionych przez władze komunistyczne. Druga pielgrzymka Ojca Świętego do Ojczyzny w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku przebiegała pod znamiennym hasłem Pokój Tobie, Polsko, Ojczyzno moja.
szesnastego czerwca w warszawskiej archikatedrze papież powiedział, że przybył do kraju, aby stanąć pod krzyżem Chrystusa razem ze swymi umęczonymi rodakami, zwłaszcza z tymi, którzy najboleśniej czują cierpki smak zawodu, upokorzenia, cierpienia, pozbawienia wolności, krzywdy, podeptania godności człowieka. Zapadły nam głęboko w pamięć i serca słowiedziane, słowa wypowiedziane podczas właśnie tej pielgrzymki. Nie przestaję ufać, że owa zapowiadana wielokrotnie odnowa społeczna według zasad wypracowanych w takim trudzie w przełomowych dniach sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku i zawarta w porozumieniach dojdzie stopniowo do skutku. Trzecia pielgrzymka Ojca Świętego do Ojczyzny w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku obejmowała obchody Krajowego Kongresu Eucharystycznego w Warszawie i przebiegała pod hasłem Do końca ich umiłował. I oto w duszpasterski wymiar tej pielgrzymki wpisały się jakże wyraźnie akcenty społeczne, bo w swoich homiliach Jan Paweł drugi wzywał rządzących do ustępstw, a uzasadniał to słowami: nie może być mowy o żadnym postępie, jeżeli w imię społecznej solidarności nie będą respektowane do końca prawa każdego człowieka. Na szlaku pielgrzymowania po kraju Ojciec Święty głosił orędzia o godności człowieka, o jego niezbywalnych prawach, ale także orędzie o istocie państwa, które istnieje dla dobra społeczeństwa, a nie jak chcieliby niektórzy, aby społeczeństwo służyło państwu i partii rządzącej. Czwarta pielgrzymka w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku przebiegała pod hasłem: żebyście nie utracili dziedzictwa. A jej myślą przewodnią był dekalog jako Boży drogowskaz wśród pułapek współczesnego świata. I ten temat papieskich katechez był nam wtedy bardzo potrzebny, ponieważ wielu pogubiło się w nieznanych warunkach demokracji. Ojciec Święty upominał rodaków, by wolności nie pojmowali jako uwolnienia się od wartości chrześcijańskich i od autorytetów moralnych.
Nie bez goryczy mówił o lekceważeniu świętości i nienaruszalności ludzkiego życia od początku po naturalny kres. Prosił, by nie rozpraszać energii nagromadzonych w latach solidarnościowych przemian. Po raz piąty Jan Paweł drugi przybył do ojczyzny jeszcze tego samego roku, uczestnicząc w sierpniu w Światowym Dniu Młodzieży. Pobyt był wtedy krótki, ale emanował wielkim ciepłem, jaki papież darzył zawsze młodych. Podobnie krótko trwała następna wizyta w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w drodze na kanonizację Jana Sarkandra. I tym razem w Skoczowie papież poruszył ważne kwestie moralne dotyczące zwłaszcza sumienia. Jakby nawiązując do ataków na Kościół, przypomniał, że wbrew pozorom praw sumienia trzeba bronić także dzisiaj, ponieważ pod hasłami tolerancji w życiu publicznym i w środkach masowego przekazu szerzy się nieraz wielka, może wręcz większa nietolerancja. Szósta pielgrzymka Ojca Świętego do Ojczyzny była stosunkowo długa, od trzydziestego pierwszego maja do jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, a odbywała się w roku poświęconym Jezusowi Chrystusowi Odkupicielowi i obejmowała znamienne wydarzenia: Kongres Eucharystyczny we Wrocławiu, tysiąclecie męczeńskiej śmierci świętego Wojciecha i zaliczenie królowej Jadwigi w poczet świętych. Jan Paweł drugi przypomniał wtedy rodakom o niewyczerpanej głębi Bożego Miłosierdzia, która w tajemnicy Eucharystii sięga horyzontów życia wiecznego i przejawiła się u zarania polskich dziejów, kiedy przez włączenie Polski do wspólnoty chrześcijańskiej Europy staliśmy się narodem wierzącym w Chrystusa, oczekującym Jego wyzwalającej mocy. Może warto przypomnieć, że na Krzeptówkach temat Bożego Miłosierdzia powrócił w wymiarze bardzo osobistym, bo Ojciec Święty tam powiedział: z historią tego sanktuarium łączy mnie zarazem wydarzenie, które miało miejsce na placu Świętego Piotra w dniu trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Doznałem wówczas śmiertelnego zagrożenia życia i cierpienia, ale również wielkiego miłosierdzia Bożego.
Siódma, najdłuższa pielgrzymka Ojca Świętego do Polski odbyła się w dniach od piątego do siedemnastego czerwca w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i trasa tej pielgrzymki wiodła przez młode diecezje, w których Ojciec Święty jeszcze nie był. Tym razem mówił rodakom, że Bóg jest miłością. Przypominał, że w przeszłości, że przyszłości nie da się budować bez odniesienia do tego źródła wszelkiej miłości, jakim jest Bóg. Podczas mszy świętej w Warszawie wołał: uwierzcie, że Bóg jest miłością, uwierzcie na dobre i złe. Obudźcie w sobie nadzieję i niech ta nadzieja wyda was owoce wierności Bogu we wszelkiej próbie. Siostry i bracia, Jan Paweł drugi, dzierżący w dłoniach klucze Piotrowe i otwierający nimi na oścież drzwi Chrystusowi, stał się dla nas prorokiem nadziei, która w świecie napięć i kryzysów odsłania horyzonty dobra w jego ostatecznym kształcie. Będąc siewcą nadziei w Kościele, w świecie, widział ją zwłaszcza w młodych, o których mówił: jesteście moją nadzieją. W świecie, w którym wielu utraciło nadzieję, pytanie o jej źródła jawi się jako zasadnicze dla przetrwania cywilizacji. Według Ojca Świętego Ewangelia przynosi odpowiedź zasadniczą i jedyną. Dlatego trzeba bez lęku przekraczać próg nadziei i pozwolić się prowadzić przez nią. Temu właśnie według Jana Pawła drugiego służyło dzieło nowej ewangelizacji, do której niestrudzenie nas wzywał. Mobilizował w Kościele wszystkie siły. Szczególne znaczenie dla nowej ewangelizacji, jak podkreślał Ojciec Święty, mają katolickie środki przekazu społecznego. I mówił Ojciec Święty o tym często. Mówił także: ja codziennie dziękuję Bogu, że w Polsce jest takie radio, że jest Radio Maryja. I trzeba te słowa przywołać również dzisiaj, gdy nad tym radiem, jego dziełami zawisły ciemne chmury, które muszą niepokoić wielu z nas, ludzi Kościoła.
Razem z błogosławionym Janem Pawłem dziękujmy codziennie Bogu, że jest w Polsce takie radio, że jest Radio Maryja. Dziękujmy zwłaszcza, dziękujmy zwłaszcza za błogosławione owoce służby tego radia w Kościele, w Kościele, który od zarania swoich dziejów trwa w nauce apostołów i we wspólnocie, na łamaniu chleba i w modlitwie, to jakby cztery filary życia Kościoła. I Radio Maryja pomaga trwać Kościołowi właśnie najpierw w nauce apostołów. Jak wiemy, czyni to szczególnie przez transmitowanie katechez głosem Ojca Świętego, biskupów, kapłanów. Dzięki tej rozgłośni spełnia się każdego dnia w Polsce i daleko poza nią, na różnych kontynentach świata, nakaz misyjny Chrystusa: głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Słowo Boże, jak przypomina nam święty Paweł, nie ulega skrępowaniu. Ma ono moc przebijania się przez różne zapory, by dotrzeć do człowieka, który w życiu potrzebuje nie tylko chleba i czegoś tam do chleba, ale nade wszystko potrzebuje pokarmu duszy, potrzebuje słowa pożywnego, które umacnia w dobru i otwiera na dobro nieskończone, czyli samego Boga. Radio Maryja pomaga Kościołowi trwać we wspólnocie, którą ożywia jeden duch, jedno serce. Miliony ludzi biją niejako wspólnym rytmem. Ich serca biją wspólnym rytmem. Jednoczą się ze sobą przy odbiornikach radiowych, gdy słyszą z Torunia słowa dla nich, do nich kierowane, poprzedzone przyjaznym sygnałem: tu Radio Maryja, katolicki głos w twoim domu. I tak, najmilsi, rodzi się poczucie uczestnictwa w wielkiej rodzinie, jakby zamieszkałej w jednym domu. Nawiązuje się rozmowy, dyskusje, wymiany myśli, niekiedy trudne rozmowy, bo i czasy są trudne i przybywa problemów do rozwiązania, ale każda rozmowa, choćby niedokończona, jednoczy ludzi.
Pozwala lepiej się rozumieć nawzajem, jest mostem rzucanym od człowieka do człowieka, by mogli obydwaj się na nim spotkać. To nie rozmowa, nawet jeśli wydobyta z obolałego serca, ale brak rozmowy, przepaść głuchego milczenia oddala człowieka od człowieka. Dopóki ze sobą rozmawiamy, jesteśmy razem, jesteśmy też zdolni do porozumienia, przebaczenia, wzajemnego przygarnięcia się w miłości. Radio Maryja stwarza nam ku temu możliwości, okazję poprzez rozmowy niedokończone. Pomaga też Radio Maryja trwać Kościołowi na łamaniu chleba, czyli w Eucharystii, która jest, jak wiemy, źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego. Codzienna transmisja mszy świętej jest dla wielu osób, zwłaszcza chorych i posuniętych w latach, jedynym sposobem uczestnictwa w Eucharystii i duchowego przyjmowania każdego dnia Komunii Świętej. A ile razy dzięki Radiu Maryja i telewizji Trwam słuchaliśmy mszy świętej i homilii Ojca Świętego z jego apostolskich podróży, często gdzieś tam z krajów świata. Ten wielki skarbiec eucharystyczny Kościoła staje się w jakiejś mierze dostępny dla każdego, kto pragnie z niego czerpać i korzysta z tej rozgłośni. Trwanie w Eucharystii przemienia życie na radosne i wdzięczne, ofiarne w komunii z Bogiem i z bliźnimi. I wreszcie Radio Maryja pomaga Kościołowi trwać w modlitwie. Szczególnym bogactwem tego radia jest bogactwo form modlitwy i uświęcania nią czasu, towarzyszenia modlitwom w różnych godzinach dnia, w różnych sytuacjach i w różnych potrzebach duchowych słuchaczy. Radio Maryja uczy modlitwy, wprowadza w nią, odsłania jej piękno i czyni z niej potrzebę serca. Oto czym służy Kościołowi i poszczególnym wiernym w Polsce i na świecie Radio Maryja. Wielka ambona, liczna rodzina, poszerzona przestrzeń wieczernika, codzienna szkoła modlitwy. I z tymi duchowymi darami dociera ona do polskich domów w kraju i poza granicami. Dla wielu jest nicią łączącą z ojczystym krajem, z rodziną, mową i kulturą, z tym, co dogłębnie polskie stanowi.
Dlatego, siostry i bracia, jesteśmy tu dzisiaj na tej uroczystej Eucharystii, by dziękować dobremu Bogu i za dar beatyfikacji Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, ale razem z Nim, tak jak zwykł On to czynić, dziękować Bogu za Radio Maryja. Mamy świadomość, że z nami trwają w tym dziękczynieniu liczni rodacy, których serdecznie pozdrawiamy. Niech nas jednoczy wspólne uwielbienie Boga wyrażane słowami apostoła. Temu, który mocą działającą w nas może uczynić więcej nieskończenie niż prosimy czy rozumiemy. Jemu chwała w Kościele i w Chrystusie Jezusie po wszystkie pokolenia wieków. Amen.